Na starym murze przy rynku pojawił się mural przedstawiający drzwi ozdobione wijącymi się pnączami i ptakami. Hania, ciekawa dziewczynka z sąsiedztwa, zauważyła, że klamka na malunku połyskuje w słońcu jak prawdziwa. Kiedy delikatnie dotknęła jej palcami, drzwi uchyliły się bezszelestnie, odsłaniając lśniący, tajemniczy korytarz. Hania weszła, a mural za nią zamknął się cicho, jakby nigdy nie był czymś więcej niż obrazem. Przed nią rozpościerał się świat pełen latających ryb, drzew ze szklanymi liśćmi i radosnych istot, które zapraszały ją do zabawy. Każdy krok odkrywał nowe cuda. Rzeka płynęła pod górę, a chmury miały smak słodkich cytrynowych cukierków. Hania zatańczyła wśród świetlików, śmiała się z gadającym jeżem i zbierała muszle, które śpiewały piękne melodie. Czas płynął inaczej, a świat ten zdawał się nieskończony. Gdy poczuła tęsknotę za domem, znalazła drugie drzwi ukryte wśród fioletowych paproci. Przeszła przez nie i wróciła na rynek, gdzie mural znów był tylko malunkiem na ścianie. Jednak od tej pory drzwi zawsze czały na tych, którzy potrafili uwierzyć w niezwykłe i odważyli się marzyć.